Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj na podnośniku Toyota Yaris. Toyota Yaris była w zasadzie umówiona na uszczelnienie miski olejowej, ponieważ jest wyciek, sprawdzenie, bo coś tłucze się i wydech. No tutaj zaczynając od wydechu to widać, jest przepalony wydech jak najbardziej. Czyli wydech do wymiany. Myślę, że na tyle cienkie jest tutaj, cienka ta rurka, ta blacha skorodowana, że nie zespawamy go. Natomiast tutaj by pasowało i środkowa, i końcowy wydech do wymiany. Idąc dalej do przodu, tutaj źródło tych niepokojących dźwięków w zawieszeniu też tutaj jest prawdopodobnie znalezione. Popatrzcie się, jak tutaj wypadła taka gumka, tutaj powinna być na stabilizatorze, tak jak tutaj z lewej strony, ona też jest już zniszczona, natomiast ta gumka jest. A tutaj metal o metal uderzał, nawet widzicie, jaką już dziurę zrobił w wahaczu. Także tutaj dwa stabilizatory do wymiany. Nie wiem, co będzie z tym wahaczem, bo ta dziura jest za duża. Nie wiem, czy się nie skończy na wymianie wahacza, to jeszcze zobaczymy. I tak, tutaj właściciel sobie zdiagnozował, że uszczelka pod miską i faktycznie miska jest tutaj zalana olejem. Natomiast jak sobie popatrzymy tutaj dokładniej, o, wyjedziemy tutaj kamerą, to widać całą boczną pokrywę rozrządu jest zalana olejem. Ten olej tutaj się na dole zbiera i ścieka po misce na dół. Więc tutaj nie tylko miska, natomiast boczna pokrywa rozrządu. Prawdopodobnie rozrząd też nie był wymieniany od nowości, więc rozrząd też należałoby zrobić. Teraz musimy zadzwonić do właściciela, zrobić jakąkolwiek kalkulację kosztów, czy w ogóle będzie chciał to robić. Co tutaj mamy? Dwa łączniki, rozrząd, uszczelka, wydech środkowy, wydech końcowy. Tutaj jest też trochę korozji. Te tylnie simmer bloki też wyglądają jak wyglądają. Śruby na nich widać, że nie były odkręcane już przez kilka lat. No i tutaj ta tylnia belka, ten taki stabilizator tylnej belki też ktoś go tutaj próbował podmalować, natomiast widzicie, jaka jest tutaj warstwa korozji. Sprężyny są całe, amortyzatory prawdopodobnie też już coś podciekają, ponieważ na nich zbiera się taki, o, błoto na jednym jak i na drugim. Prawdopodobnie przez to się zbiera, że ścieka tutaj olej po troszkę i przykleja się do dolnej części amortyzatora. O, tutaj nawet widzicie z boku, jak ten wydech jest zniszczony, już się rozwarstwił. Podwozie nie jest tragiczne, no ma swoje mankamenty, ma swoje punkty, w którym jest przykorodowane, natomiast myślę, że podwozie jeszcze jest do uratowania. Jeżeli tylko właściciel zdecyduje się na wymianę wydechu, uszczelnienie tego silnika, zrobienie tych stabilizatorów, myślę, że autem jeszcze będzie można trochę pojeździć. Zobaczymy, jakie będą koszty i jaka decyzja właściciela. Także umówione auto na dzisiaj na miskę i na te pozostałe rzeczy wstrzymujemy się, robimy kalkulację całkowitej roboty i wtedy dopiero będziemy podejmować decyzję, co dalej. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam.